Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W ostatnim czasie jeden z was napisał mi w komentarzu, abym przerobił stary P C na GrowBox. Stwierdziłem, że to może być bardzo fajny pomysł, bo kiedyś już robiłem coś podobnego. Nie miałem pojęcia jednak, że można to, że można do tego wykorzystać stary komputer. Pomysł mi się naprawdę spodobał, a więc zapraszam i pokażę wam, co wykombinowałem. Jest takie, że po prostu zrobimy tutaj oświetlenie, systemy wentylacji, no i oczywiście całość obłożymy taką folią termiczną, która odbija światło i ciepło w kierunku naszych roślin. Taką folię to jest folia na samochód, kupiłem ją w sklepie chińskim za piętnaście dziewięćdziesiąt. Z naszego komputera wykręcamy wszystkie elementy oprócz zasilacza. W tej chwili prezentuję teraz na czas montowania tej folii, wykręcę także zasilacz. Ewentualnie, jeżeli chcemy uzyskać lepszy efekt, możemy pozbyć się nierówności. Gdy nierówności są już obcięte, możemy teraz je delikatnie wyklepać młotkiem. Jak widzicie, takim sposobem wszystkie te nierówności są już w miarę gładkie. Tutaj jest tej folii naprawdę sporo, także jeśli jakieś tam nierówności będą nam przeszkadzać, to myślę, że spokojnie możemy obłożyć cały nasz pececik. Na początku odpowiednio przycinam naszą folię. Nasza folia jest już idealnie dopasowana, zasilacz także już zamontowałem. Folię przykleję moim ulubionym sposobem, czyli klejem na gorąco. Zanim zamontujemy folię po bokach, musimy wyciąć otwór na oświetlenie oraz yy, zamontować wiatraczek. Na początku w tym miejscu wytnę otwór na oświetlenie. Teraz musimy już tylko wkręcić obudowę na żarówkę.
Tak w tej chwili prezentuje się mój GrowBox. Za chwilę przykleję także folię tutaj z boku, z góry i tutaj. Jak widzicie, na razie jest na tej ściance oraz tutaj. Tutaj za chwilę zamontujemy sobie wiatraczek. Ja mój wiatraczek zamontuję w miejscu, gdzie kiedyś były C D-roomy. Dolną część wiatraczka zasłaniam maskownicą. Teraz od zasilacza odcinam e, niepotrzebne kable. Z góry powiem, że na razie ten zasilacz będzie mm, zasilał tylko ten wiatraczek, a w przyszłym odcinku na pewno będę ten projekt jeszcze rozwijał, także ten zasilacz będzie na pewno zasilał więcej urządzeń. Na razie idzie on tylko do wiatraczka, ponieważ nie, nie wspominałem wam chyba na początku, ale z tego filmiku będzie więcej serii. Należy pamiętać, aby zasilacz działał, trzeba połączyć zielony kabelek wychodzący z niego z dowolnym kabelkiem czarnym, żeby nasz zasilacz w ogóle się włączył. Myślę, że o tym każdy wie, ale tylko tak przypominam, niestety ja, ja ten kabelek urwałem, dlatego zepsułem niestety zasilacz. Na szczęście rozkręciłem go, znalazłem w internecie zdjęcie takiego samego zasilacza i udało mi się go z powrotem zlutować. Teraz odpowiednio przycinamy naszą osłonę termiczną. Do systemu podlewania będzie nam potrzebny lejek. Ja kupiłem taki zestaw za cztery złote w Kauflandzie. Tutaj jest ich kilka. Zaraz zobaczymy, który będzie najlepszym rozwiązaniem, który będzie nam po prostu pasował do rurek. Na początku myślałem, że będę tutaj trzymał trzy doniczki i myślałem, że zrobimy sobie system po prostu z trzema wyprowadzeniami wody, jednakże potem zrezygnowałem z tego i stwierdziłem, że zrobimy tylko dwa. Tędy wchodzi woda z lejka, a tędy po prostu idzie już do kwiatu. Szukałem kompatybilnej rurki do tego lejka, no ale w końcu znalazłem. Okazuje się, że wykorzystam tutaj rurkę numer osiem, czyli tą. Ta rurka będzie wchodzić do lejka tak na wcisk, jeszcze ją zabezpieczę może klejem na gorąco. Drugi koniec tej rurki będzie wchodził do tego e, zmniejsz, tak jakby zmniejsznika z osiem na, na sześć i szóstką idzie do tego trójnika i tędy już będzie szło to do doniczek. Rurkę szóstkę też gdzieś tutaj mam. Teraz na górze wiercimy otwór na naszą rurkę.
Ja już swój lejek zamontowałem, tutaj wychodzi teraz rurka, to będzie szło do tego dwójnika i tutaj jakoś zaraz sobie przymocujemy na opaskę albo nakleję na gorąco. Przypuszczam, że na opaskę, bo nie chce mi się do tej folii już nic przyklejać. No już jestem praktycznie stuprocentowo pewien, że system będzie szczelny i tak to wam zademonstruję. Nie wiem, czy to widać, ale w obydwu szklankach jest równa ilość wody. Mój cały GrowBox kosztował mnie około dwadzieścia złotych, w tym ta folia szesnaście, lejek cztery i wszystkie inne części miałem u siebie w domu. W tym odcinku to by było na tyle. Koniecznie subskrybuj mój kanał, jeżeli nie chcesz przegapić następnej części, w której dodam do naszego Growboxa kilka istotnych ulepszeń.